Wykaż, że jeżeli podpunkt A, A jest równe logarytm przy podstawie trzy z piętnastu, to logarytm przy podstawie trzy z, pięć, z pierwiastka z pięciu jest równy a minus jeden yy, przez dwa. Czyli założenie, to czym dysponuję, e, wiedza, którą dysponuję, to jest to, że a to jest logarytm przy podstawie trzy z piętnastu. Mam wykazać, czyli teza, to co mam udowodnić, to to, że logarytm przy podstawie trzy pierwiastek z pięciu jest równy a minus jeden przez dwa. Czyli mam do wykazania taką tożsamość. Mam przy wykazywaniu tej tożsamości mam, mam dwie możliwości, trzy właściwie możliwości. Mogę zacząć od lewej, czyli od logarytmu przy podstawie trzy pierwiastek z pięciu i dojść do prawej sytuacji, czyli a minus jeden przez dwa. Mogę zacząć od a minus jeden przez dwa, czyli od prawej strony i dojść do lewej strony, czyli że jest to logarytm przy podstawie trzy pierwiastek z pięciu. No i trzecia możliwość, że będę przekształcał lewą stronę, dojdę do, do jakiejś tam postaci, potem będę przekształcał prawą stronę i dojdę do tej samej postaci i wtedy będę mógł pokazać, że lewa strona jest równie, równa stronie, stronie prawej. Także takie, takie możliwości tutaj, e, takie możliwości tutaj e, są. Ja zacznę od, od lewej strony, czyli od logarytmu przy podstawie trzy pierwiastek z pięciu. Nie mam, znaczy mam do dyspozycji ten logarytm przy podstawie trzy z piętnastu. Nie mam tutaj pierwiastka, więc chciałbym tego pierwiastka się pozbyć. To jest logarytm trzy z, zamiast pierwiastek z pięć to jest pięć do jednej drugiej. Zgodnie z wzorem działań na logarytmach, jeżeli mam liczbę logarytmowaną do potęgi jednej drugiej, to mogę to zapisać jako współczynnik przy logarytmie, jako iloczyn tej liczby przez logarytm, czyli jedna druga logarytm przy podstawie trzy z pięciu. Mam do dyspozycji literę A, która jest logarytmem przy podstawie trzy z piętnastu, czyli ja musiał tutaj tą piętnastkę gdzieś zapisać. I piętnaście to jest inaczej, tak żeby mi wyszło pięć, to to jest inaczej piętnaście przez trzy. Za chwilę to, to dzielenie piętnaście przez trzy rozłożę na dwa logarytmy i mi to będzie pasować, ponieważ logarytm trzy z piętnastu to jest ta litera A, a logarytm trzy z trzech, no to się taki logarytm z tej samej liczby da się po prostu wyliczyć. Czyli mam jedną drugą Logarytm przy podstawie trzy z piętnastu odjąć logarytm przy podstawie trzy z trzech. Z działania logarytm ilorazu, czyli jeżeli mam logarytm ilorazu, jest to równy różnicy logarytmów przy tej samej podstawie. Czyli jedna druga, logarytm przy podstawie trzy z piętnastu to jest a, to wiem z założenia, a logarytm przy podstawie trzy z trzech to jest jeden, bo trzy do potęgi pierwszej jest równe trzy, czyli a minus jeden przez dwa, co należało wykazać. Czyli wykazane jest, że lewa strona jest równa stronie, jest równa stronie prawej. Teraz podpunkt B, czyli w założeniu wiem, że a to jest logarytm przy podstawie osiemnaście z dwudziestu siedmiu. Teza, czyli to, co mam udowodnić, to logarytm przy podstawie dziewięć z dwóch równa się trzy odjąć dwa a przez dwa a. No i może tym razem, żeby troszeczkę pokazać inaczej, zacznę od prawej strony, czyli trzy minus dwa a przez dwa a jest równe trzy minus dwa razy logarytm przy podstawie a to jest logarytm przy podstawie osiemnaście z dwudziestu siedmiu, logarytm przy podstawie osiemnaście z dwudziestu siedmiu przez dwa razy logarytm przy podstawie osiemnaście z dwudziestu siedmiu. Mam logarytm przy podstawie osiemnaście, a ja chcę tutaj mieć w odpowiedzi logarytm przy podstawie dziewięć, bo tak mam po lewej stronie, przy podstawie z dziewięciu. Czyli zamiana podstawy logarytmu. Wprowadzam logarytm przy podstawie dziewięć z dwudziestu siedmiu przez logarytm przy podstawie dziewięć z osiemnastu. Przez, i tutaj w mianowniku będę miał tak samo, to jest logarytm przy podstawie logarytm przy podstawie dziewięć z dwudziestu siedmiu przez logarytm przy podstawie dziewięć z osiemnastu. trzy odjąć dwa. dwadzieścia siedem to jest dziewięć razy trzy, ale może ja ten, ten logarytm sobie tutaj na boku gdzieś wyliczę.
To jest tak. Logarytm przy podstawie dziewięć z dwudziestu siedmiu to jest x, czyli dziewięć do potęgi x to jest dwadzieścia siedem, to zgodnie z definicją logarytmu. trzy do dwa x to jest trzy do trzeciej, czyli dwa x równa się trzy, czyli x równa się trzy drugie. Czyli tutaj w liczniku mam trzy drugie, a w mianowniku mam logarytm przy podstawie dziewięć z osiemnastu, czyli dziewięć razy dwa. Przez, no i tu będę miał to samo, czyli dwa razy trzy drugie przez logarytm przy podstawie dziewięć z dziewięć razy dwa. trzy odjąć. Teraz to dwa jak pomnożę tutaj przez licznik, to dwójki się skrócą, czyli zostanie trzy przez logarytm przy podstawie dziewięć z dziewięciu plus logarytm przy podstawie dziewięć z dwóch, no bo mnożenie to jest dodawanie logarytmów, przez, podobnie tu jak pomnożę, to te dwójki się skrócą, czyli zostanie trzy przez logarytm przy podstawie dziewięć z dziewięciu plus logarytm przy podstawie dziewięć z dwóch. Czyli równa się dalej trzy odjąć trzy przez jeden plus logarytm przy podstawie dziewięć z dwóch przez trzy przez jeden plus logarytm przy podstawie dziewięć z dwóch. Teraz tak, tutaj dzielenie ułamków piętrowych, czyli mnożenie przez odwrotność, ale muszę najpierw ten do licznika tutaj tą trójkę sprowadzić do wspólnego mianownika, czyli mam trzy plus trzy logarytmy dziewięć z dwóch odjąć trzy przez logarytm przy podstawie dziewięć z dwóch razy, no i teraz dzielę przez to wyrażenie, czyli mnożę przez odwrotność. jeden plus logarytm dziewięć z dwóch, o, tu mi gdzieś jedynka zniknęła, tak powinno być, przez trzy. To z tym się tutaj redukuje, te trójki się redukują, czyli jest trzy logarytmy przy podstawie dziewięć z dwóch przez trzy, trójki się skracają, czyli zostaje logarytm przy podstawie dziewięć z dwóch. I logarytm przy podstawie dziewięć z dwóch tutaj po lewej stronie, tu w tezie miałem mieć. Zacząłem od prawej strony, doszedłem do lewej strony, co należało wykazać.